Niewiele było emocji w tym meczu, typowy mecz walki. Na pewno nam murawa nie pozwalała na to, żeby fajnie po ziemi piłką grać, bo było dość grząsko, no i trzeba było się dostosować do warunków, no i w takich warunkach myślę, że w miarę sprostaliśmy temu, bo przyjechaliśmy to na pewno nie przegrać. Przy dobrych wiatrach wygrać, nie udało się wygrać, no i trzeba docenić ten punkt. Mimo że swoje sytuacje mieliśmy, ale no też Andrzej Witan nam pomógł pod końcówce.
No właśnie, jak on to wyciągnął, tutaj koledzy mówią, że właśnie on jest bohaterem w waszym zespole.
No to się można zgodzić, Andrzej dzisiaj bezbłędnie zagrał, bardzo nam pomagał przy stałych fragmentach Górnika. No ale Górnik też nas niczym nie zaskoczył.
No właśnie, po tych ostatnich dobrych wynikach Górnika Zabrze przygotowaliście się na coś większego ze strony zespołu gospodarzy?
Na pewno liczyliśmy na coś więcej, no, 5 bramek strzelić liderowi z Gliwic to jest sztuka po ładnych akcjach. No dzisiaj no, jedyne co Górnik nas zaskakiwał, to stałymi fragmentami gry.
Czy to już jest ten czas, że możemy zapytać Dawida, wracasz do Zabrza?
Do czerwca na pewno jestem w Niecieczy, później wracam do Zabrza.
To wiadomo, że 0 to jest taki dodatkowy bonus, tak? Ale lepiej, że tak powiem, tak jak w meczu z Piastem, puścić dwie bramki, a chłopcy z drużyny dadzą więcej od siebie i wygrywamy mecze, tak? Wiemy, że na jakiej pozycji jesteśmy i te zwycięstwa są nam bardzo potrzebne i na pewno dla nas to jest strata 2 punktów.
Ale tych sytuacji takich, oprócz tej końcówki, kiedy były wreszcie, no to tak w przeciągu tych, nie wiem, 80 minut sobie zbyt wiele nie stwarzaliście.
Rzeczywiście, no mecz walki, typowa rąbanka na 0-0, tak? W końcówce, że tak powiem, coś tam zaczęło się dziać, no ale cóż, czasami nieważny jest styl, tak? A jednak te punkty i oddałbym naprawdę w wielu meczach ten styl za punkty, których nam brakuje, bo trochę ich potraciliśmy i na pewno nie jest to dla nas komfortowa sytuacja.
Miały być 3 punkty i spokojny wyjazd do Lubina, tak? No do Lubina teraz już na pewno, zdecydowanie, tylko i wyłącznie po 3 punkty.
No wcześniej, nawet w przypadku zwycięstwa w dzisiejszym meczu pojechalibyśmy po 3 punkty, tak? Jesteśmy zawodnikami Górnika Zabrze i wychodząc na boisko nie myślimy o innym wyniku, jak tylko zwycięstwo naszego klubu. I tak do tego podchodzę.